Las. Płuca ziemi i źródło naturalnego surowca, jakim jest drewno. Materiał znany i używany od wieków. Selfia to rodzinna firma, która swą wiedzę czerpie z wielopokoleniowej tradycji leśników i drzewiarzy. Do produkcji naszych mebli podchodzimy indywidualnie, korzystając z doświadczenia i wsparcia nowoczesnych technologii. Produkujemy drewniane meble charakteryzujące się wyszukanym wzornictwem i najwyższą jakością. Każdy produkt to dziesiątki godzin pracy z drewnem nad uzyskaniem należytego efektu. To również dbałość o najmniejszy detal. Przez lata zyskaliśmy zaufanie, działając na lokalnym rynku, produkując stoły, komody, stoliki, szafki telewizyjne czy schody. Dziś nasze produkty cieszą nie tylko oko polskich klientów. Dziękujemy. Teraz przychodzi czas na rozwój. Selfia. The Touch of Wood.